W celu usprawnienia pracy wartości w poszczególnych elementach e-sprawozdania finansowego, takich jak aktywa, pasywa, rachunek zysków i strat, zestawienie zmian w kapitale własnym oraz rachunek przepływów pieniężnych, można zaimportować bezpośrednio z zestawień księgowych dostępnych w programie Comarch E R P Optima za pomocą przycisku Importuj zestawienie księgowe, znajdującego się w górnym pasku aplikacji Comarch e-Sprawozdania. Po naciśnięciu przycisku Importuj zestawienie księgowe pojawia się okno pozwalające na wybranie źródła, z którego mają być importowane dane do programu. Aby zaimportować dane z programu Comarch E R P Optima, należy wybrać opcję Import zestawień z systemu E R P. Wówczas pojawia się lista zestawień księgowych dostępnych w programie Optima w bazie wybranej w oknie logowania do aplikacji Comarch e-Sprawozdania. Po wybraniu jednego lub kilku zestawień, z którego kwoty mają zostać przeniesione do e-sprawozdania finansowego, należy nacisnąć przycisk Importuj. Czyli będąc przykładowo w sekcji Aktywa, podczas importu można zaznaczyć wszystkie potrzebne zestawienia i nacisnąć przycisk Importuj. Dane w e-sprawozdaniu finansowym zostaną automatycznie uzupełnione na podstawie wartości wyliczonych w programie Comarch E R P Optima we wskazanym do importu zestawieniu księgowym. Warto zwrócić uwagę, że do e-sprawozdania finansowego pobierane są kwoty z danego zestawienia księgowego ostatnio wyliczonego w programie Comarch E R P Optima. Po zaimportowaniu danych z programu Optima mamy możliwość edycji uzupełnionych kwot bezpośrednio w aplikacji Comarch e-Sprawozdania. Należy jednak pamiętać, że do bilansu można zaimportować kwoty do kolumny rok bieżący oraz rok poprzedni, które importowane są z programu Comarch E R P Optima odpowiednio z kolumny bieżący okres oraz bilans otwarcia. Natomiast do rachunku zysków i strat, zestawienie zmian w kapitale własnym, rachunku przepływów pieniężnych można zaimportować kwoty do kolumny rok bieżący oraz rok poprzedni, które importowane są z programu Comarch E R P Optima odpowiednio z kolumny bieżący okres oraz poprzedni okres.